Hala Netto Arena w Szczecinie jest gospodarzem Szczecińskiego Festiwalu Kawy. Szczecin Coffee Festival dwa tysiące dwadzieścia pięć. Stoiska oczywiście z kawą, stoiska z herbatą, to Wam często licznie pokazywaliśmy, ale nie tylko. Wyobraźcie sobie, że na festiwalu kawy w hali Netto Arena w tym roku można również, powiem kolokwialnie, się wydziarać. To znaczy można zrobić sobie tatuaż i właśnie tak jest w samym środku, w samym centrum hali. Możecie zobaczyć, jak ta praca odbywa się na żywo. To jest taka praca na żywym organizmie. To znaczy można przyjechać do Netto Areny i można zrobić sobie tatuaż. O szczegółach będziemy jeszcze rozmawiać, bo rzeczywiście jest to bardzo ciekawa inicjatywa i, i, i taka inicjatywa mocno zaskakująca, przynajmniej dla nas, kiedy przyjechaliśmy po raz pierwszy i dowiedzieliśmy się, że, że coś takiego w Netto Arenie będzie się działo. A tutaj chyba trwają przymiarki jakieś, prawda?
Tak, dokładnie. Kolejny ze wzorów został wybrany i będzie wykonywany. <laughs>
Okej, skąd taki pomysł, żeby do Netto Areny przyjechać i żeby tutaj na żywo te, te tatuaże wykonywać?
No coś innego przede wszystkim, nie? Chciałyśmy też pokazać to trochę od innej strony, że kawa i tatuaż się łączy, obie rzeczy kochamy. No i co? <laughs> I to chyba dlatego.
W takich warunkach hali, festiwalu to raczej wzory, prawda?
Tak.
Czy, czy, czy taki pomysł swój można też tutaj na żywo zrealizować? Raczej byłoby trudno chyba.
W sensie nie byłoby trudno, bo pracujemy też na metodzie freehand, to są wzory wykonywane od razu na skórze, więc jak najbardziej też, jeżeli na przykład żaden z naszych wzorów tutaj się nie, nie spodoba, to możemy też zrobić właśnie freehand.
Okej, okej. Czyli da się to tak zorganizować wszystko, żeby z tych warunków studyjnych wyjść i przyjechać do hali i robić na żywo tutaj.
Jasne, no też jakby warunki konwentowe, czy w Polsce, czy za granicą są nam doskonale znane, więc tutaj w sumie czujemy się swobodnie bardzo, tylko że dookoła po prostu otaczamy się jeszcze aromatem kawy, co jest dodatkowo takie fajne.
Czyli w ten weekend, e, czy, czy ktoś czuwa w studiu, czy wszystkie przyjechałyście tutaj?
Nie, jesteśmy tutaj całą ekipą na Netto. Dzisiaj i jutro zdecydowałyśmy się na to, żeby wszystkie się pokazać i lubimy robić wspólnie rzeczy, więc, więc jesteśmy wszystkie.
Ważne pytanie, jeżeli ktoś nie może tutaj dzisiaj do hali Netto Arena przyjechać, a chciałby was odwiedzić, to gdzie was można w Szczecinie znaleźć?
My jesteśmy Blast Tattoo Studio, znajdujemy się przy ulicy Świętego Wojciecha piętnaście U dwa, blisko Kaskady. Zapraszamy.
No pewnie, że zapraszamy, oczywiście, że tak. Obsługa miła, raz, fachowe doradztwo to jest dwa, a to jest ważne, prawda, bo ja na przykład żadnych tatuaży nie mam.
To powinno się zmienić koniecznie.
A właśnie zastanawiam się nad tym, ale cały czas jest taka obawa przede wszystkim, że nie mam jakiegoś takiego jednego pomysłu, który chciałbym zrealizować.
Okej, rozumiem, ale jest ich wiele?
No mam kilka takich pomysłów pier- takich, co mi przyjdzie do głowy, natomiast nie jestem tak mocno zdecydowany na jakiś jeden, jeden wzór, to jest raz, a dwa, że myślę nad tym, że jeżeli myślę tak, że jakbym się zdecydował na ten pierwszy, to poszłyby następne, a chciałbym, żeby to wszystko było spójne w miarę.
Okej. Znaczy to generalnie no to zależy od podejścia, nie? Bo te wzory nie muszą być spójne, wiesz. E, mogą być różne i tworzyć taką spójną całość, pomimo tego, że są różne. <laughs>
No właśnie.
Oczywiście my się też kompozycją zajmujemy, więc jak najbardziej, jeśli ktoś jest zdecydowany, a nie ma pomysłu, jak to umiejscowić, my totalnie siedzimy w tym na co dzień i wiemy, jak najlepiej faktycznie to poukładać, więc czasami najlepiej przyjść, poopowiadać o swoich pomysłach i wtedy już pójdzie.
Tak. A też chciałam powiedzieć, że nigdy nie jest za późno, bo Klaudia generalnie cztery dni temu na osiemdziesiąte urodziny swojej babci zrobiła jej pierwszy tatuaż.
Dokładnie, dokładnie.
<laughs> Wymarzoną jaskółeczkę dostała, więc no nigdy nie jest za późno, nie? Także e, jeżeli nie jesteś zdecydowany, warto się tutaj właśnie przyjść do nas i oswoić z tym.
Oczywiście.
E, widzisz zresztą, jak e, to przebywa, nie jest to nic traumatycznego. Ludzie sobie siedzą e, i, i chillują tak naprawdę na tych leżankach, więc jak ktoś sobie przyjdzie
Znaczy, bo w moim przypadku nie chodzi o ból, w ogóle nie chodzi o ból, czy o samo to wrażenie jakby przygotowywania tatuażu, tylko bardziej chodzi o to, że chciałbym, żeby to było coś takiego przemyśl- przemyślanego, no, żeby to nie był taki tatuaż pod wpływem chwili, że przechodzę i myślę, a zrobię sobie coś, nie wiem, ze, ze wzoru na przykład.
przemyślanego.
Chociaż te wzory też są imponujące, bo oglądaliśmy je na zewnątrz. Możemy Szymona poprosić teraz, naszego operatora, żeby te wzory pokazać. Tych wzorów jest naprawdę sporo i jest w czym wybierać. To inne pytanie jeszcze na koniec. Sporo jest takich osób, które do was przychodzą i mówią, no chciałbym coś, ale nie wiem co.
Tak, to jest przeważająca <laughs> ilość osób, bo po prostu e, widzą nasz styl, podoba im się e, to, co robimy, ale właśnie nie mają konkretnego wzoru, więc po prostu mówią, róbcie co chcecie.
I co wy wtedy podpowiadacie?
<laughs>
Oczywiście, oczywiście, zawsze podpowiadamy. Staramy się z tych inspiracji, które ktoś zgromadzi, które do nas przyniesie, zawsze coś podpowiedzieć, od czego zacząć, jak na przykład rozplanować sobie rękaw, jak rozplanować sobie ciało. Nie ma problemu w ogóle, y, jeśli chodzi o takie coś, to oczywiście.
No od tego jesteśmy, żeby doradzać, nie?
To może być wasz początek z tatuażami, no więc zachęcamy, nawet jeżeli nie w hali Netto Arena, no to przecież od poniedziałku można już was, już was odwiedzić.
Wtorku, bo poniedziałki mamy wolne.
Od wtorku. Od wtorku, o, od wtorku już możecie odwiedzać studio, no i tam z dziewczynami między innymi dyskutować o tym, jak zagospodarować, jak zaplanować i co wybrać, jeżeli chodzi o tatuaże. Właśnie, bardzo wam dziękuję.
Dziękuję wam bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękujemy.
Do zobaczonka.
Spacerujemy dalej po hali Netto Arena, pokazujemy, co tutaj się dzieje, a dzieje się naprawdę dużo, bo Szczecin Coffee Festival, ale jak kawa, okazuje się, że również tatuaże. Bartek Czytowicz, do zobaczenia i do usłyszenia.